Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jaki on jest? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Królowa kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. Wynik, odpowiedź, rada. Czwórka mieczy. Dołożę kartę. Szóstka mieczy. Dołożę kartę. Czwórka kielichów. Dołożę kartę. Trójka kielichów. Na spodzie talii jest karta piątka kielichów i to może być tło czytania. To jest rozstanie, żal, przykrość, ofiara, ofiara losu. Sedno, królowa kielichów. To jest twórcza moc kobiecej wrażliwości. Karta Królowa Kielichów pokazuje naturę kobiety, kobiecość. To jest zrozumienie, rozwój duchowy i osobisty. To jest kobieta, która potrafi zatroszczyć się o siebie i o innych. Ma zdolności uzdrawiające. Ma poczucie własnej wartości. Ma szacunek do samej siebie. Jest świadoma własnego uroku. Jest specyficzna w tym, co mówi i w tym, co robi. Cieszy się swoim towarzystwem w samotności. Lubi komplementy, bo wie, że na nie zasługuje. Nie prosi mężczyzny, aby z nią został. To do niej przychodzą. Jeżeli tworzy związek, to tylko poważny związek z poważnym i z dojrzałym mężczyzną. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. To jest zabieganie o mężczyznę, podporządkowanie się jemu. To też jest brak odwzajemnionych uczuć, krótkotrwała relacja. To też jest brak zdecydowania partnera. Jest trudno, aby znaleźć wspólny mianownik. To też jest duży egoizm, wygoda, obietnice bez pokrycia, związek bez przyszłości, brak deklaracji, brak szczerych intencji. Jeden z partnerów buja w obłokach i tego samego oczekuje od strony przeciwnej. Jedna ze strony oczekuje od strony przeciwnej, aby zrealizowała jej pasję. Tutaj jest brak rozwoju. To też może być dystans, który nam przeszkadza. Wynik, odpowiedź, rada, czwórka mieczy, szóstka mieczy, czwórka kielichów i trójka kielichów. Czytanie może być dla Ciebie trudne. Czytanie będzie o wartościach i prawdzie. Aby kogoś pokochać, to najpierw trzeba siebie pokochać. Matkowanie, pomaganie, wzięcie odpowiedzialności za zdrowego mężczyznę i w dodatku chodzenie z nim do łóżka na jego żądanie, aby zaspokoił swoją biologiczną potrzebę, jest skrajną nieodpowiedzialnością. Kiedy kobieta weźmie za faceta odpowiedzialność, kiedy jemu pomaga, matkuje, to poczuje ciężar i zacznie się sama nie szanować. Nie będzie czuła szacunku dla samej siebie. Również może akceptować jego głupie i niedojrzałe układy. Dźwiga odpowiedzialność i złe decyzje za dorosłego, niedojrzałego mężczyznę. Słucha jego manipulacji, wieści dziwnych treści. Kiedy sami się nie szanujemy, to nie możemy oczekiwać, że szanująca się strona przeciwna będzie nas chciała. Kiedy niedojrzałemu pali się grunt pod nogami, ponieważ może już nie otrzymywać wygody od kobiety, to jej opowiada o wspólnych podróżach, że chce stworzyć z nią związek, że ją kocha i różne inne bzdury, aby ją jak najdłużej przy sobie przytrzymać. Ile się da. Jeżeli do niego jeździsz i za swoje pieniądze kupujesz dla niego najlepsze ubrania, za swoje pieniądze kupujesz jemu rarytasy, bardzo dobre produkty, aby mógł je ze smakiem wpierdalać, bo to w twojej ocenie spowoduje, że on będzie z tobą do końca życia i jeszcze dłużej, będzie cię kochał na zabój, to taka postawa jest dla ciebie druzgocącą porażką. Robienie jemu hucznych imienin czy urodzin za swoje pieniądze oraz wkładanie w to swojej pracy fizycznej, aby jemu ugotować, przygotować stoły dla jego gości twoim kosztem finansowym i fizycznym, jest twoim dnem i wodorostami. Trzeba znać swoją wartość. Ja nie widzę twojej miłości do niego. Tak nie okazuje się miłości. Raczej to jest podkładanie się facetowi i poświęcenie swoich dóbr dla kogoś skrajnie nieodpowiedzialnego i niedojrzałego. Napisz pod filmem, co dla ciebie oznacza miłość do takiego mężczyzny. Powiedziałam wpierdalać, bo on będzie wpierdalał. Tyle, ile jemu dasz. Bez opamiętania. Aż jemu w gardle stanie kość. Lub do zakończenia twoich finansów. Do zakończenia twoich pieniędzy. Trzeba poznać zasady partnerstwa. Jest jedna zasada. To mężczyzna zabiega o kobietę. To on podsuwa jej jakieś rzeczy, aby była nim zainteresowana, aby jego nie wysłała w kosmos. I przede wszystkim to on ma ci zejść z drogi i wydeptać za tobą dróżkę. I wokół ciebie powinien skakać na jednej nodze, nawet kiedy będzie stał w kałuży. I oby woda z kałuży nie prysnęła na twoje nogi, bo już po nim. W dzisiejszych czasach większość ludzi zapomniało o prawdziwym tworzeniu związku. Jak stworzyć zdrowe partnerstwo. Możesz pomyśleć, że ja jestem stanowcza, zasadnicza. Ja po prostu znam zasady partnerstwa. Kiedy zachłysniesz się jego dobrami finansowymi, majątkiem i poza tym majątkiem on nie ma nic ciekawego, to jesteś warta tyle co on. Jeżeli on cię nie goni, nie zabiega o ciebie, to znaczy, że przyszedł czas na zmiany. Ja zawsze mówię, że jak chcesz zmianę, to zacznij od siebie, bo mądry i wartościowy mężczyzna chce tylko mądrą i wartościową kobietę.
Jak wcześniej powiedziałam, trzeba znać swoją wartość. Jeżeli masz inne zdanie, to zapraszam do dialogu pod filmem. Zapraszam do konstruktywnej krytyki. Życzę Wam dużo zdrowia, pomyślności i takiej obiektywnej oceny. Dziękuję, pozdrawiam. Klara Tarot. Jak ja nie lubię niedojrzałych cwaniaków.